Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Nagrywam ten program 22 września o godzinie 19:23. Jakieś 2 godziny temu zadzwonił do mnie kapłan tradycyjny odprawiający mszę trydencką, który jest dla mnie znacznym autorytetem, i powiedział, że zadzwonił do niego ksiądz Glas, żeby pośredniczył między nim, między księdzem Glasem a mną. No i ksiądz Glas domagał się, żebym zdjął ze swojego kanału program, który zrobiłem o nim w sobotę, czyli 21 września. Znaczy został wyemitowany w sobotę, bo został zrealizowany dużo wcześniej. Była to rozmowa z panem Jackiem Schmidtem. I tamten program o księdzu Glasie powstał w ten sposób, że po wakacjach przyszedł do mnie pan Jacek Schmidt. No i ja mu powiedziałem o różnych swoich wątpliwościach związanych z księdzem Glasem i zapytałem się, czy on coś wie na ten temat, na temat księdza Glasa. No i on powiedział, wiem, mogę się wypowiedzieć na ten temat. No więc podeszliśmy do aparatury, włączyłem aparaturę, zrobiliśmy program. No i teraz, dlaczego ksiądz Glas chce, żebym ten program usunął? Ponieważ wskazuje tam na jeden wątek, który jego zdaniem, który jak twierdzi jest nieprawdziwy, to znaczy pan Schmidt powiedział, że on coś powiedział, a ksiądz Glas mówi, że tego nie powiedział. No i teraz i ksiądz Glas mówi, że to może mu zaszkodzić, to ta wypowiedź pana Jacka. No i teraz są tutaj dwa problemy, a w zasadzie trzy. Pierwszy problem dotyczy tego, czy <laughs> ksiądz Glas to powiedział, czy tego nie powiedział. No i tu zwróciłem się do pana Jacka, żeby dał dowód, że to, co powiedział o wypowiedzi księdza Glasa, że to jest prawdziwe. Skąd on to wziął, prawda? No bo powiedział tylko, że słyszał taką wypowiedź. Ale drugi problem jest taki, że niezależnie od tego, czy ksiądz Glas to powiedział, czy tego nie powiedział, może mu to zaszkodzić w perspektywie tej sprawy sądowej, która przeciwko niemu toczy się Wielkiej Brytanii. I uznałem po zastanowieniu się, że ksiądz Glas ma rację, że to może mu zaszkodzić. No więc z tego powodu trzeba by ten program schować, przynajmniej do procesu. Natomiast jeszcze przejrzałem ten program o księdzu Glasie, przejrzałem komentarze do tego programu i stwierdziłem, że jest tam jeszcze jeden wątek, który no, wymagałby przepracowania, wymagałby dowodów, więc z tego powodu też ten program trzeba by schować. Teraz schować go do procesu, natomiast proces w marcu księdza Glasa. Natomiast pytanie, czy w ogóle go nie zniszczyć, tego naszego programu z panem Jackiem i nie nagrać go jeszcze raz. No ale to już jest inna kwestia. Natomiast tak, chowam ten program. Także za chwilę on zniknie z mojego kanału, ten program o księdzu Glasie. Natomiast chciałbym w tym miejscu powiedzieć jedną rzecz, dla mnie ważną, że w związku z księdzem Glasem mamy dwie perspektywy, które należy od siebie całkowicie oddzielić. Jedna perspektywa to jest perspektywa oskarżenia go o pewne niecne czyny. I teraz tutaj już nagrałem jakiś czas temu program, gdzie broniłem księdza Glasa, że no, dokonywanie zarzutów, jedna osoba zarzuca mu coś po 20 latach i słowo przeciwko słowu. No i to wygląda śmierdząco. Dwa, że no wyraźnie odbieram to jako atak na księdza Glasa, jako próba wyeliminowania go. No i teraz dlaczego chcą go wyeliminować? Ostatnio, jak mówiłem, ostatnio jest zmasowany atak na egzorcystów w ogóle, żeby ich skompromitować, żeby zabronić im działalności i tak dalej, i tak dalej. I tutaj ksiądz Glas był egzorcystą. Druga kwestia, że ksiądz Glas wypowiadał się w sposób nieprzejednany w obronie, w porządku moralnym, w obronie pewnych wartości podstawowych katolickich moralnych i ponadto no, wypowiadał się w sposób bardzo pozytywny o Matce Bożej. I to oczywiście wrogom Kościoła może się bardzo nie podobać i z tego powodu mogą chcieć go wyeliminować. I to jest jedna perspektywa i tutaj należy no, bronić księdza Glasa.
Natomiast druga perspektywa, odmienna od tej pierwszej perspektywy, jest perspektywa, no, co głosi, kim jest ksiądz Glas. No, bo ten proces sądowy w Wielkiej Brytanii, który został tam otwarty przeciwko księdzu Glasowi, on w Polsce, generalnie rzecz biorąc, spowodował wśród wiernych jakby wzrost akcji księdza Glasa, prawda? Czyli uznaje się go za męczennika, za wspaniałego kapłana, którego trzeba bronić, za którym trzeba kroczyć. I tutaj mam poważne wątpliwości i jestem zbulwersowany. Dlatego, że ksiądz, znaczy mówiąc tak, może nie, może tak nie powiem, powiem inaczej. Są dwie rzeczy, znaczy dwie perspektywy w aktywności kapłańskiej, duszpasterskiej księdza Glasa, które są dla mnie całkowicie nie do przyjęcia. Pierwsza perspektywa to jest perspektywa Medjugorje. Prawda? Ksiądz Glas od lat wypowiada się pozytywnie o Medjugorje, zachęca do tego Medjugorje i moim zdaniem wyraża wprost akceptację objawień, jako objawień maryjnych, no ale w każdym razie jest obrońcą i promotorem Medjugorje. I dla mnie to jest nie do przyjęcia. I teraz niektórzy mówią dzisiaj, no to już jest sprawa zamknięta, wyszedł dokument Watykanu na temat Medjugorje. I zaraz po tym programie, 2 godziny po tym programie ukaże się kolejny mój program pod tytułem Medjugorje, paranoiczny dokument Watykanu, zarazem potępia i aprobuje. Ten dokument jest <laughs> paranoiczny, ale on w tej części potępiającej Medjugorje, to znaczy potępiającej, ten dokument pokazuje wypowiedzi, te rzekome objawienia, bo takiego używa określenia, które są wewnętrznie sprzeczne, niezgodne z porządkiem wiary, znaczy heretyckie można powiedzieć. To znaczy chodzi, to omawiam to bardzo szczegółowo w tym programie, który się za te kilka godzin ukaże. Ja tu tylko zasygnalizuję, że już w 80 tam chyba czwartym roku Gospa mówiła, że to ostatnie jej objawienie. Wciąż powtarzała mój plan, realizujcie mój plan.
I mówiła, że jest pośredniczką między ludźmi a Bogiem, prawda? Więc to jest zupełnie nie do przyjęcia. Natomiast argument księdza Glasa, że pojedźcie, zobaczcie, tam tyle jest dobrego, to też w tym dokumencie się pojawia, do mnie nie przemawia, prawda? Medjugorie to jest dla mnie modernistyczna akcja. No i druga kwestia, że ksiądz Glas prezentuje się jako charyzmatyk, występuje często w środowiskach charyzmatycznych, w środowiskach odnowy w Duchu Świętym, jako swój człowiek i jest też takie jego wystąpienie na forum charyzmatycznym w Chicago, gdzie on opowiada o tym, jak w Taize przeżył chrzest w Duchu Świętym i lewitował. Natomiast w tym samym wystąpieniu mówi, że spotkał, znaczy to jest bardzo niepokojące, że spotkał pewnych ludzi w USA, nie mówi, kto to jest, którzy go uczyli, szkolili, modlili i, znaczy cytat dosłowny, spisany przeze mnie z tego filmiku. Uczyli mnie, szkolili, modlili się nade mną i mówili: idź, jesteś gotów robić to samo. Prawda? I to by wskazywało te dwie informacje z tego filmiku, no, że ksiądz Glas jakby działa i poczuwa się do bycia charyzmatykiem. No to ja, no dla mnie wszelkiej maści charyzmatycy, no to jest protestantyzm, to są zielonoświątkowcy, to są demony. Więc tutaj w tych dwóch perspektywach Medjugorje i charyzmatyzmu ksiądz Glas nie jest dla mnie do przyjęcia. I no powiem wprost, w tych perspektywach uważam go za szkodnika w Kościele katolickim, polskim Kościele katolickim. Natomiast nie przeczę, że no, w perspektywie moralności, w perspektywie pewnie, nie wiem, nie znam tutaj wszystkich jego wypowiedzi, ale tej jego maryjności, no, działa pozytywnie.
Tyle chciałem powiedzieć i tak, stanąłbym też w obronie pana Jacka Schmidta, że na tyle, ile go znam, a zrobiłem z nim wiele programów, no to jego intencje są czyste, nie zamierzał w żaden sposób księdzu Glasowi zaszkodzić i będziemy się pochylali nad tym problemem księdza Glasa. Natomiast myślę, że głównie jednak podejmując jakieś takie bardziej trudne tematy, to po już zakończeniu tego procesu księdza Glasa w Wielkiej Brytanii. Tyle. Dziękuję bardzo.